Cześć wszystkim! Dziś szybki filmik, jak zrobić wagon. Wagon. <laughs> Tak, ciągnięty przez konie, ale okej. Przede wszystkim będziemy potrzebować gwoździa. Więc robimy gwoździe w taki sposób. Chisel na wrought iron ze smithy i mamy gwoździe. E, teraz tak, e, żeby zrobić panele, czyli boki naszego wagonu, bierzemy gwoździa i dowolny e, staki dwóch boardów, dowolny kolor. Mamy tutaj wagon panel. I dodajemy do niego pojedynczego shafta. Następnie mm, małym, znaczy tym sharpstone'em rozbijamy takie gałązki yy, ukośne, carved, i yy, robimy małe shafty, short shafty. Będziemy potrzebowali to zrobić e, cztery razy, czyli w sumie dwadzieścia cztery mm, shafty i cztery razy cztery, szesnaście curved shaftów będziemy potrzebować. Robimy stack sześciu małych shaftów i dodajemy cztery zaokrąglone shafty. Więc tutaj też potrzebujemy gwoździa do kółeczek. Mamy cztery kółeczka. Dodajemy je do naszego wagonu. Trzeba je połączyć po dwa i dodajemy. Okay. No i teraz młotkiem jeszcze raz gwoździe. To jest wagon, którego jeszcze nie możemy podłączyć do konia. No po prostu nie zadziała. Znajdziemy konia, ale nie zadziała. Najpierw musimy zrobić do tego kółka. I wulkaniz- zrobić je zwulkanizowane. Czyli tak, wzięłam sobie z, z dżungli, już przeniosłam lateks, już mi skoagulował. Klasyczne robienie tego rubberu. Czyli łączę sulfur z lateksem i z olejem palmowym. To gdzieś w innych filmikach na pewno pokazywałam, a jak nie, no to kiedyś pewnie pokażę. Dobra. I mieszamy. Ok. I wyciągamy, mamy małe kółeczko, dajemy je na wagon i się powiększyło. I będziemy je gotować w kuchni. Standardowo tak jak wszystko gotujemy. Więc sobie je tu przygotuję.
I jeszcze jedną. Niestety nie można ich włożyć do niczego, z tego co wiem, z tego co pamiętam. Dobra. E, I rozpalamy ognicho, żeby je przepalić. Akurat nie widzę, żebym miała coś jeszcze do gotowania, więc no, to będzie wystarczająco. No to flint and steelem. Już nie jest najgorzej, bo Blast Furnace mamy, chociaż jeszcze nie mamy odpowiednich e, mine'ów do niej. Ale no, żeby mi było łatwiej, to sobie wziąłem właśnie flint and steel. Dobra. I mamy tutaj te kółeczka. Możemy przenieść nasz wagon. I możemy dodać kółeczka. Ponownie łączymy je w pary. I zakładamy na wagon. I tak przygotowany wagon możemy podpiąć pod konika. No, chodźcie. Miałam przygotowanego już konika z siodłem i e, jak to się nazywa? Workhorse, workhorse. No już nie wiem, jak się <laughs> nazywa. Dobra, jak to się nazywało? Aha, czyli... Okej, czyli można zamienić. Dobra, workhorse, e, work bridle, nigdy nie pamiętam. No i siodełko leather side'u. I tak oto mam wagona. I mogę duże rzeczy nim przenosić. Mieści bodajże osiem itemów, które są e, dużymi itemami. E, czyli na przykład mogłabym stack nie, e, nie dwóch, tak jak standardowo taki konik. Tutaj nawet cztery by mogły być. Do tego się nie zmieści. Do tego się mieszczą dwa. A ten na przykład mieści trzy, a nawet cztery na raz. I mieści takich stacków osiem. To jest bardzo dobry do zbierania kamieni. Teraz wam tu pokażę. Się zbiera nim fajnie kamienia. Najpierw sobie pozbieram tutaj minimalnie, żeby było, no to, to jest akurat standardowe zbieranie. Jest trochę wolniejszy od standardowego handcarta, ale no zaraz wam pokażę, jaka magia. Sobie ja tutaj może tego grape'a zjem.
Ok. Dobra, chyba jest pełny. Tak, jest pełny. I teraz, może sobie wezmę tutaj z tego. I teraz sobie zrobię stack kamieni i wkładam do wagona i mogę zbierać dalej. I w ten sposób y, mogę całe kilka stacków mieć w wagonie. Ile? osiem razy sześć kamieni. Czyli to ile tych kamieni można? osiem razy sześć? Nigdy nie wiem. Nie, no nie chcę się wygłupić. czterdzieści osiem? Tak, ja i moja matematyka. Nie, ja się nigdy nie nauczyłam tabliczki mnożenia. Co najzabawniejsze, matematyka była moim ulubionym przedmiotem w szkole. A z tabliczką mnożenia zawsze miałam problem. Tak, będzie czterdzieści osiem, bo pięć razy osiem to jest czterdzieści, tak, równe czterdzieści. I plus osiem, czyli plus jeden razy osiem, tak, będzie. No, czyli mogę czterdzieści kamieni uzbierać w jednym wagonie. I mogę sobie wreszcie te drogi troszeczkę w mieście wykończyć. Prawda, nie jest to teraz najważniejszą rzeczą pod słońcem, ale jest to coś, co będzie troszeczkę irytowało, że mam te drogi takie blueprintowe i je rozwalałam co chwilę, a tak to sobie przynajmniej częściowo je wykończę. Więc tak się zbiera wagonem, tak się robi wagon. Tyle na teraz, może jeszcze jakiś filmik później nagram. Do zobaczenia.